Ja tutaj gdzieś na górze w swoich rupieciach mam tekę tekstów o niewidzialnej ręce. I to, nie wiem, sprzed roku, sprzed 2 lat, Życie Warszawy, Angora, Głos Nauczycielski. Nagle dzwonią, że oni czują potrzebę napisania na ten temat. Czyli można z tego wysnuć wniosek, że mimo zlikwidowania, tu powiem straszną herezję, zlikwidowania przykazania o miłości bliźniego, bo jak ja chodzę po ulicy, to ja nie widzę tego przykazania, tkwi w ludziach tęsknota za czymś dobrym. I to jest ta iskierka nadziei, która jeszcze się tli. O. Ale dzisiaj nie wyobrażam sobie wznowienia niewidzialnej ręki w tych sytuacjach społecznych, w tym chamstwie, w tym łobuzerstwie, gdzie pod szyldem niewidzialnej ręki byłyby robione rzeczy złe, żeby po prostu świństwa. A nam w czasie bo Niewidzialna Ręka trwa 25 lat. Nie zdarzyło się nigdy, nie dostaliśmy przynajmniej sygnału, żeby ktoś nadużył pojęcia niewidzialnych czy niewidzialnej ręki do zrobienia czegoś złego.